Witajcie z mojej łazienki. Przygotowałam dzisiaj dla Was filmik z listą, yy, można powiedzieć, kosmetyków, których teraz aktualnie używam. Na samym początku bardzo proszę yy, o wyrozumiałość. Ten filmik ma tylko i wyłącznie Wam pomóc, aby zobrazować Wam, czego używam, jakie kosmetyki bym ewentualnie Wam poleciła i nie chcę, żeby ten filmik został odebrany negatywnie na zasadzie, że pokazuję Wam albo chwalę się, jakie mam kosmetyki, bo, bo to nie o to chodzi. Jesteśmy dorosłymi ludźmi, dlatego bardzo bym prosiła o wyrozumiałość. Byłam kiedyś osobą, która kupowała bardzo wiele, zwłaszcza pod wpływem różnego rodzaju promocji, przecen, kup, kup jeden, dostań drugi w prezencie i trochę się tego nazbierało. I był taki moment w moim życiu, że stwierdziłam, że okej, nie jestem w stanie tego wszystkiego zużyć. Zaczęłam to oddawać, sprzedawać, przekazywać dalej do testowania i doszłam do wniosku, ile pieniędzy wydałam, w sumie wyrzuciłam w błoto, kupując takie rzeczy. Muszę powiedzieć, że od około półtora roku bardzo uważam na to, jak wydaję swoje pieniądze, zwłaszcza jeżeli chodzi tutaj o kosmetyki i oczywiście ciuchy. I zaczęłam kupować kosmetyki, które są troszeczkę droższe, ale nawet jak weźmiecie pod uwagę ten czas, podczas którego jakby zużywacie dany kosmetyk, to wychodzi, że w sumie wychodzi Wam to taniej. Rozumiem, że za pierwszym razem musicie od razu zapłacić, tak? I jednak jest to większa suma, ale później w, z perspektywy czasu wychodzi na to, że była ona tańsza a, albo po prostu odrobinkę droższa. Większość kosmetyków kupuję yy, za rekomendacją Caroline Hirons. Jest to ekspert, jeżeli chodzi o rynek nie tylko brytyjski, ale także światowy, jeżeli chodzi o kosmetyki. Byłam u niej na konsultacji, rozmawiałam z nią parę razy, widziałam ją, widziałam jej skórę, widziałam jej twarz, więc jakby wiem, że ona jest wizytówką tego, co mówi. Także już nie będę przedłużać. Zapraszam Was serdecznie do oglądania.
Większość swoich kosmetyków trzymam w tej oto szafce z Ikei. Po prawej stronie trzymam kosmetyki do pielęgnacji twarzy, a także lakiery do paznokci. A w drugiej mamy kosmetyki do pielęgnacji ciała, włosów oraz moje perfumy.
Na samym dole mamy różową biodermę, która radzi sobie ze zmywaniem makijażu, ale jeżeli chodzi o makijaż wodoodporny, to zawsze używam e, dwóch opcji. Tutaj żelu Oskia, a także tego kremu do mycia twarzy z Aurelii. Oskię zazwyczaj używam z samego rana, na wieczór używam zawsze mieszanki Oski i tego kremu
do mycia z Aurelii. Tutaj może Was zainteresować bardzo fajny produkt, też z Oski. Jest to balsam, który ma złuszczające granulki, które fajnie naszą skórę odświeżają i usuwają ten martwy naskórek. Teraz skoczymy od razu na trzecią półeczkę, ponieważ jest to mój drugi etap, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry. Tutaj mamy tonik złuszczający na dzień Pixi, a także tonik z P pięćdziesiąt, który jest bardziej, że tak powiem, mocniejszy i go używam nie codziennie, tak jak go kiedyś używałam, teraz używam go trzy cztery razy w tygodniu max. Ten tonik Pixi jest bardzo delikatny i nie używam go też co prawda codziennie, ale raz na jakiś czas na zmianę w sumie z tym tonikiem złuszczającym z P pięćdziesiąt. Używam go raczej na, na dzień, więc tak staram się, żeby mieć jeden tonik na noc i później na przykład dwa dni później używam tego na dzień. Obok mamy tutaj tonik Serozinc. Jest to spray, który zawiera cynk. Bardzo łagodzi podrażnienia i jakby uspokaja tą naszą skórę. Tutaj mamy krem z Kate Somerville Goat Milk. Jest to krem, którego używam od dwóch czy trzech tygodni. Na razie jeszcze nie mogę Wam powiedzieć, co myślę na jego temat. Jest na pewno bardzo lekki, bardzo przyjemny. No i to jest krem, którego używam teraz na co dzień. Obok mam krem, który kupiłam u swojej kosmetyczki. Nie wiem, jak się mówi na tą firmę. Krem jest bardzo przyjemny, rzekomo dwudziestoczterogodzinny, ale ja go raczej używam na noc. Bardzo ładnie pachnie, widzę, że moja skóra się fajnie po nim regeneruje. Tutaj mam olejek do ust, którego sobie nakładam wieczorem przed samym pójściem spać. Przechodzimy do półeczki, na której mam serum do twarzy. Ten biały z firmy Malin Goetz, jest to w sumie nowy zakup. Mam go chyba może półtora miesiąca. Jest bardzo fajny, bardzo leciutki. Bym nawet powiedziała, że lepszy niż ten Omega trzy z Rena, którego do tej pory używałam. Obok mam serum z Estée Lauder Advanced Night Repair. Kurczę, no nie wiem, nie mogę się do niego jakoś przekonać. Nie widzę zbytnio dużej różnicy po używaniu tego serum. Nie wiem, czy to jest po prostu kwestia mojej skóry, czy po prostu źle go używam, ale używam go zawsze na, na, na wieczór. Więc jeżeli miałyście podobne doświadczenia albo inne, to bardzo bym prosiła, żebyście dały mi znać. Obok mamy kremy do oczu. Jeden z Kiehl'sa z awokado, który jest naprawdę świetny i bardzo go polecam. Używam go na noc, ale często go też nakładam pod makijaż, bo wtedy fajnie się korektor rozprowadza. Tutaj z boku mam R E N Active Eye Gel. Fakt, że bardzo ładnie mi nawilża skórę, ale, ale czy widzę jakieś inne rzeczy? No nie bardzo. Tak na dobrą sprawę mogłabym wziąć każdy inny krem nawilżający i nałożyć go też w okolice oczu i też by było ok. Tutaj z boku <laughs> mam serum do rzęs, którego też często używałam i używam do brwi. Tutaj mamy maseczkę z kwasami.
która jest ok, ale pewnie ponownie bym jej nie kupiła. Bardzo bym poleciła tą maseczkę z Omorowicza, y, która oczyszcza skórę i przede wszystkim bardzo ładnie nawilża. Tutaj mam maseczkę z minerałami od Anne Semonin. Jest ok, ale też bym powiedziała, czy bym ją kupiła ponownie? Chyba raczej nie. Tutaj mam bardzo fajną maseczkę. Z tego co pamiętam, to ona jest z glinką, tak, i to jest akurat do skóry suchej, ale wiem, że chyba mają taką najbardziej słynną do skóry wrażliwej i ona rzekomo jest naprawdę genialna. Bardzo fajnie oczyszcza pory i to zauważyłam, że, że moja skóra była, była fajna, oczyszczona i bardzo odżywiona, bo jest to maseczka też odżywiająca. Maseczka, która też jest warta polecenia, jest to maseczka z Zelensa Transformer. Nie należy do najtańszych, jednak uważam, że jest warta swojej ceny. Ja już mam swoją roku i używam jej na każde takie wyjścia specjalne, gdzie po prostu wiem, że moja skóra musi dobrze wyglądać. Tutaj mam końcówkę maseczki z Avedy. Jak ona była nawilżająca, taka żelowa, bardzo też świetna. <laughs> Pamiętam, rozdawałam ją na prawo i lewo. Jest bardzo fajna i na pewno będę jeszcze ją kupowała.
Tak jak widzicie, większość to lakiery z Essie, a także Sally Hansena. Są to kolory, których tak na dobrą sprawę używam prawie na co dzień. Moim ulubionym byłby tutaj, akurat to jest Sally Hansena Shall We Dance, to jest ten z tyłu kremowy. A także tutaj widzicie Commander in Chic, to jest ten obok tego pudrowego, a także Scarlet Forever. Nie, Scarlet Fever, przepraszam. I teraz ostatnio bardzo lubię Cocktail Bling, ten taki siwy z Essie.